Witajcie! Naszym dzisiejszym gościem jest Lenovo ThinkPad Yoga dwieście sześćdziesiąt. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od wyglądu laptopa. Obudowa jest wykonana z matowego plastiku, zazwyczaj znajdowanym w laptopach serii ThinkPad. Gdy otworzymy klapę laptopa, zobaczymy, jak zawsze, klawiaturę, która jest podświetlana, co ułatwia korzystanie z laptopa po ciemku. W mojej opinii klawiatura jest w miarę przyjemna w użytku, nawet po dłuższym czasie użytkowania. Jedyne, co przeszkadza, to zamieniony miejscami klawisz funkcyjny i kontrol. Znajdziemy też touchpad, trochę mniejszy niż by mi pasował, ale nie powinien robić problemów. Na klawiaturze możemy znaleźć również trackpointa, którego możecie być albo fanem, albo przeciwnikiem. Ja zaliczam się raczej do tej pierwszej grupy. Ekran pokryty jest błyszczącą powłoką, co przy dotykowym laptopie jest normalne. Z klapą laptop mierzy jeden i sześć dziesiątych centymetra, dzięki czemu wygodnie się z niego korzysta. Pomimo takiej cienkości, nasza Yoga ma dużo portów. Po prawej stronie, poza przyciskami głośności, włącznikiem i wejściem na rysik, możemy znaleźć mini jacka trzy i pół milimetra, wejście na karty microSD oraz na kartę SIM, U S B trzy zero oraz H D M I. Przechodząc na lewą stronę, znajdziemy tam drugi port U S B trzy zero, mini DisplayPort, port OneLink Plus, który pozwala na podpięcie dedykowanej stacji dokującej oraz port ładowania. Jak wiadomo, brak tu napędu D V D, tak jak w prawie każdym laptopie dwunasto i pół calowym, i taki musicie zakupić oddzielnie, jeżeli chcecie skorzystać z płyt. W moim egzemplarzu ThinkPada siedzi procesor Intel Core i pięć sześć tysięcy trzysta U, który ma dwa rdzenie, cztery wątki, bazowe taktowanie wynoszące dwa i cztery gigaherca, a w trybie turbo trzy gigaherce, trzy megabajty cache'u oraz pobór mocy na poziomie piętnastu watów. Grafika to Intel H D Graphics pięćset dwadzieścia, jest w nim osiem giga pamięci RAM typu D D R cztery o taktowaniu dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce oraz jest w nim dysk M dwa N V M E o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Zamontowany ekran jest na technologii I P S i ma rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt o jasności około trzystu pięćdziesięciu nitów. Co ciekawe, ma on przekątną dwunastu i pół cala, mimo tego, że na jego miejscu zmieściłby się na spokojnie wyświetlacz trzynastu i trzy calowy. Na tym egzemplarzu zainstalowany jest Windows dziesięć Pro. A teraz cena. Na O L X-ie Lenovo Yoga dwieście sześćdziesiąt w podobnym stanie wizualnym można już kupić za siedemset złotych. A na Allegro z prawie tymi samymi speckami, lecz z dwa razy mniejszym dyskiem można już kupić na Allegro za siedemset dziesięć złotych. Przejdziemy teraz do oceny końcowej. Postaram się ocenić ten laptop pod względem tego, dla kogo ten laptop jest, czyli w większości fanów filmów, jak i artystów używających programów typu Krita czy Photoshop.
Do zalet możemy zaliczyć ekran, który co prawda ma pokrycie S R G B na poziomie sześćdziesięciu dwóch procent, co może utrudniać pracę w takich programach, ale jego jasność i rozdzielczość jest dobra do filmów. Rysik bardzo przydaje się do grafiki komputerowej. Według wielu recenzentów, jak i w mojej opinii, dobrze wykrywa siłę przyciśnięcia, a wbudowane przyciski pomagają w użytkowaniu. Klawiatura dobrze sprawuje się na co dzień, jak i w sytuacjach, gdy trzeba jej używać do dłuższych referatów. Jest cicha, więc nawet na wykładzie nie powinna przeszkadzać. Ostatnią wyróżniającą się cechą Yogi jest jego mobilność. Niska waga jeden i trzy kilo, niewielki rozmiar i oczywiście funkcja trzysta sześćdziesiąt stopni sprawia, że zmieści się w każdym plecaku, jak i można go używać w każdej pozycji. Przejdźmy teraz do wad. Pierwszą z nich są głośniki, które nie sprawują się imponująco. Tony średnie są dobrze podkreślone, a wysokie i niskie można by powiedzieć, że praktycznie zapomniane. Sprawia to, że da się słuchać muzyki w tle do pisania, ale gdy chcemy posłuchać podcastu, to mowa ludzka jest słabo słyszalna. Jest to typowe w mniejszych laptopach. Kolejnym minusem jest wysoki throttling na procesorze podczas wymagających zadań. Lenovo, by utrzymać ultrabook chłodnym i cichym, zastosował agresywne spadanie kloków procesora, co sprawia, że szybko traci swą wydajność. Laptop podczas stress testu nie przekroczył trzydziestu siedmiu decybeli. Ostatnią wadą jest często odłamujący się w tym modelu plastik, zaraz pod ekranem. Nawet w tym egzemplarzu jedno złe otworzenie klapy i odpadnie. Trzeba na to uważać przy użytkowaniu. Podsumowując, Lenovo ThinkPad Yoga dwieście sześćdziesiąt jest przyjemnym w użytkowaniu ultrabookiem, który w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest dalej dobrą opcją, patrząc na swoją niską cenę. Procesor w nim jeszcze nie spowalnia pracy, także wytrzyma jeszcze kilka lat w dobrych rękach. Jest fajnym laptopem dla studenta, właściciela biznesu czy dla kogoś, kto lubi oglądać filmy leżąc na kanapie. Moja ocena to siedem na dziesięć. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!